Książka, no.
Obecny.
Tablety mamy wszyscy włączone, tak? Tak, możemy.
Tak.
Otwieram ósme posiedzenie Rady Gminy Kruklanka. Szanowni Państwo, witam Pana Wójta, witam Panią Sekretarz, witam Pana Skarbnika, witam sołtysów, witam Państwa radnych. Szanowni Państwo, na dzisiejszym posiedzeniu jest nas bodajże 13 osób, czyli wszystkie decyzje, które będą tu podejmowane, uchwały, będą prawomocne. Przejdę do przedstawienia harmonogramu dzisiejszego posiedzenia. Tutaj jest wniosek od pana wójta, aby ten harmonogram uległ zmianie do pierwotnej wersji. W tym wniosku jest prośba o wykreślenie dwóch punktów, o wykreślenie punktu czwartego oraz punktu piątego, czyli punkt czwarty, przedstawienie informacji z działalności międzysesyjnej wójta gminy. Punkt piąty, zapytanie do przekazanych informacji. Jest wniosek o usunięcie tych punktów oraz jest wniosek o włączenie do porządku obrad jako punktu czwartego udzielenie pomocy finansowej powiatowi giżyckiemu. To, o czym rozmawialiśmy na komisjach, o pomocy finansowej na chodnik w Boćwince oraz o... Tego dotyczy ta uchwała, tak? Czy macie Państwo pytania co do takich zmian w harmonogramie? Czy są jakieś pytania? Nie widzę pytań, więc przejdźmy do przegłosowania.
Ja mam ten czwarty jaki ma być?
Tak, czwartym punktem zostałoby udzielenie pomocy finansowej powiatowi giżyckiemu.
Czyli przesuwamy z szóstego.
Tak, czyli to by było przesunięcie. Za chwilkę przejdziemy do głosowania.
Okej, dobra.
Jeżeli Państwu ten harmonogram by odpowiadał, musimy zagłosować poprzez podniesienie ręki. Czy są pytania? Nie widzę pytań. Czy jesteście Państwo za zmianą harmonogramu? Kto jest za zmianą? Dziękuję. Jednogłośnie harmonogram został zmieniony. Za chwileczkę na tabletach Państwo będziecie mieli już zmieniony harmonogram. Już tutaj poczekamy na techniczną zmianę. Jest. W takim razie przechodzimy do czwartego punktu dzisiejszego naszego posiedzenia. Udzielenie pomocy finansowej powiatowi giżyckiemu. Tutaj bym prosił dosłownie dwa słowa pana wójta o zabranie głosu.
No tak jak przypomnę to, co mówiłem na komisji, od jakiegoś czasu rozmawialiśmy na temat budowy chodnika w Boćwince, chodnika od szkoły do byłej mleczarni.
No, po wielu rozmowach, pertraktacjach z panem starostą, z dyrektorem Moszczyńskim udało się przekonać zarząd powiatu i cały powiat do tego, żeby przeznaczyli część środków na tą budowę. No i tak jak było w latach poprzednich, wspólnie byśmy wykonali ten odcinek chodnika, nie wiem dokładnie ile tam jest metrów, ale ta infrastruktura poprawiłaby bezpieczeństwo przede wszystkim uczniów i dzieci ze szkoły podstawowej w Kutwinie. No tak to wygląda.
Ten temat na komisji.
Szacowany koszt to jest około 60 tysięcy złotych. Nie wiadomo, jaki będzie koszt po przetargu. No jeżeli byłby większy, no to wtedy oczywiście byśmy musieli trochę jeszcze pieniędzy dorzucić, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Czy pytania są? Pytań nie widzę, więc przejdę do odczytania uchwały. Uchwała Rady Gminy Kruklanki z dnia 10 października 2019 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi giżyckiemu. Podstawa prawna: Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na udzielenie w 2019 roku pomocy finansowej powiatowi giżyckiemu w kwocie 30 tysięcy złotych z przeznaczeniem na współfinansowanie zadania pod tytułem Budowa chodnika w ciągu drogi powiatowej nr 1742N w miejscowości Boćwinka. Paragraf drugi. Środki finansowe na pomoc, o jakiej mowa w paragrafie pierwszym, będą pochodziły z zaplanowanej dotacji celowej budżetu gminy Kruklanki na 2019 rok. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kruklanki. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosów na tabletach.
Tutaj mamy mały problem z tabletem.
Mhm.
Tak?
Tutaj pani radnej.
No.
To ci Państwo, co mogą, proponuję oddać głos, a będziemy za chwileczkę już tutaj złośliwą rzeczy, no to technika.
Próbuję, bo.
Dobrze, że wszyscy radni oddali głos. Głosowało 13 radnych, uchwała jednogłośnie została przyjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok. Czy macie Państwo jeszcze pytania do tego, co Pan Skarbnik powiedział na komisji? Czy chcielibyście jeszcze Nie widzę, więc przejdę do odczytania uchwały. Uchwała Rady Gminy z dnia 10 października 2019 roku w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok. Podstawa prawna. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonać zmian w budżecie gminy na 2019 rok zgodnie z załącznikiem nr 1 i 2. Zwiększyć plan dochodów o kwotę 268 149 zł. Zwiększyć plan wydatków o kwotę 404 420 zł 2 groszy. Zmniejszyć plan wydatków o kwotę 21 775 zł. Plan dochodów po zmianach 20 515 656 zł i 3 grosze. Z tego dochody bieżące w wysokości 15 173 124 zł i 1 grosz. Dochody majątkowe w wysokości 5 342 532 zł 2 grosze. Plan wydatków po zmianach 20 284 156 zł i 3 grosze. Z tego wydatki bieżące w wysokości 14 190 889 zł 91 groszy. Wydatki majątkowe w wysokości 6 093 266 zł 12 groszy. Paragraf drugi. Punkt 1. Wydatki na zadania inwestycyjne przewidziane do realizacji w 2019 roku w wysokości 5 267 513 zł 46 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 3. Wydatki na programy, punkt drugi. Wydatki na programy i projekty realizowane ze środków pochodzących z funduszy strukturalnych i funduszy spójności oraz pozostałe środki pochodzące ze źródeł zagranicznych, nie podlegające zwrotowi w 2019 roku w wysokości 956 938 zł 41 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 4, paragraf 3. Nadwyżkę budżetu gminy w wysokości 231 500 zł przeznacza się na spłatę kredytów przypadające na 2019 rok. Paragraf 4. Przychody budżetu w 2019 roku w wysokości 175 tysięcy, rozchody w wysokości 406 500 zł zgodnie z załącznikiem nr 5. Paragraf 5. Dochody i wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowych i innej zleconej gminie odrębnymi ustawami w 2019 roku zgodnie z załącznikiem nr 6. Paragraf 6. Zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy stanowi załącznik nr 7. Paragraf 7. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 8. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosu.
Głosowało 13 radnych, jednogłośnie uchwała została przyjęta. Przechodzimy do kolejnego punktu, punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy na lata 2019-2029. Uchwała była przedstawiona przez pana skarbnika. Czy macie Państwo pytania do tej uchwały? Pytań nie widzę, więc przejdę do czytania uchwały. Uchwała Rady Gminy Kruklanki w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Kruklanki na lata 2019-2029. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonać zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy na lata 2019-2029 zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf drugi. Wykaz przedsięwzięć realizowanych w latach 2019-2021 zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf trzeci. Opis zmian przyjętych wartości do wieloletniej prognozy finansowej gminy Kruklanki na lata 2019-2029 zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kruklanki. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, proszę o oddanie głosu. Głosowało 13 radnych, uchwała jednogłośnie została przyjęta. Przechodzimy do punktu kolejnego, punkt siódmy, punkt ósmy, czyli interpelacje, odpowiedzi i wnioski, sprawy różne. Proszę, słucham Państwa. Jakie są pytania? Słucham Państwa. Proszę Pani sekretarz.
Ja w tym miejscu może przedstawię dwie informacje, do przedstawienia których zobowiązany jest tutaj wójt gminy. Pierwsza sprawa to informacja prezesa sądu, opinia w sprawie ograniczenia prac w sprawie
Przesuń to, bo nie zaskoczę.
prac wykonywanych przez osoby skazane. W związku z zamianą tej kary na kary grzywny na karę wykonania prac społecznie użytecznych, tak zwanych. I to jest informacja prezesa Sądu Rejonowego w Giżycku. Chodzi o rok 20. Przewiduje się, że liczba skazanych zobowiązanych do wykonywania prac w ramach kary ograniczenia wolności w 2020 roku zbliżona będzie do liczby 460. Ale chodzi tu oczywiście nie tylko o Kruklanki, ale również o gminy Węgorzewo, Pozezdrze, w tym Kruklanki, Budry, Gmina Miejska Giżycko, Gmina Giżycko, Gmina Ryn, Gmina Wydminy i Miłki. Przewiduje się, że do tych prac wskaże się 25 osób. To jest taka informacja, którą wójt winien przedstawić Radzie Gminy. Kolejna informacja, taka, żeby troszeczkę uspokoić, chodzi o to, że 27 października Przewidziane jest, że na terenie naszej gminy Kruklanki będzie przemarsz tutaj żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Będą, <laughs> tak, oni będą tutaj maszerowali z bronią, także proszę się nie niepokoić, bo to jest w ramach ich jakichś szkoleń,
Co na to bronią?
A, szkolenia mają.
ćwiczeń, także informacyjnie tylko do sołtysów polecono nam, żeby właśnie taką informację skierować nie tylko do
Tak.
Jeszcze informacja na stronę proszę zamieścić.
sołtysów.
No.
Można by było, żeby nie było.
Poinformowaliśmy lasy państwowe, tutaj czy nadleśnictwo. No i sołtys.
A gdzie będą przechodzić?
Przemieszczać to nie.
Drogą?
Tak, drogami najprawdopodobniej tutaj.
Nic tego się narobi.
Gdzieś tutaj, no trudno mi powiedzieć gdzie.
Wychodzi z domu.
Nie.
No.
Jakieś pole przygotuję, kamienie się wyzbiera.
Jak już będą szli, nie?
Ale jak? W ramach ćwiczeń.
Będą pytać o drogę.
Powiem, jak granatów leży, to nie wiem, czy kamień, czy granat.
Dobrze, czy macie Państwo pytania do tych informacji? Czy macie Państwo pytania jeszcze inne? Proszę pytać. Państwo sołtysi?
Coś nas boli?
Panie wójcie? Nie mamy? To ja jeszcze tylko powiem, że w październiku spotkamy się na sesji, która będzie na pewno znacznie dłuższa, gdzie będą również przedstawione informacje z działalności pana wójta. To gdzieś w granicach, na pewno do końca października taka sesja się odbędzie. Więc w chwili obecnej pytań nie ma, nie pozostaje nic innego, jak podziękować za uczestnictwo i zamykam ósme posiedzenie Rady Gminy Kruklanka dnia 10 października.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ale nie.
Nie. Dziękujemy.